Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm.pl. Dzisiaj najmroźniejsza noc, póki co jaka była. Największą palmę zdążyłem wczoraj ubrać z kolegą, ale jak widzicie, o, nic jeszcze nie jest podłączone, tylko po prostu kable są założone, ale nic jeszcze się nie grzało w nocy. Idę tutaj dalej. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy Trithrinax campestris. A, jaki śliczny. Pięknie wygląda. Taki trochę lekko zmrożony. Zobaczymy, jak się będzie czuł. Tutaj mamy sabal. Tutaj mamy nasz kochany Nainital zmrożony. A tutaj widzicie, jak ubieram palmę. Okazało się wczoraj, że z kolegą braliśmy drabinę, ale palma już tak urosła, że z drabiny się nie da. Jest postawione malutkie rusztowanko. Tu widzicie, jak leci wąż. Tu leci tak samo. Nie zdążyliśmy wczoraj skończyć. O, wszystko jest jeszcze bo złapała nas noc. Musieliśmy zwinąć liście Wagnerianusa, bo nie szło postawić rusztowania. Także na tą chwilę pokazuję Wam, jak to u mnie wygląda. Tutaj mamy Hystrix, tam mamy grzejący się, już podgrzewającą się karłatkę. Tutaj mamy świecącą się Jubeę. I teraz ważny temat. Jak bardzo ważna jest stacja meteo. Ta Jubea ma na sobie worek, później ma wąż i dwa worki. I co się okazuje? Kabla było tylko 6 metrów na niej. Wydawało się, że jest ok. Worki są dwa i co? I nie dogrzewa. Grzeje, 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 to się praktycznie nie wyłącza. I teraz co trzeba, skąd bym to wiedział? No nie wiem, co wyglądam, to się świeci, czyli dobrze, wszystko jest ok. Ale gdyby było minus 20 stopni, to tutaj w środku byłoby prawdopodobnie minus, nie wiem, 12, tak? Dlatego, że on cały czas jest włączony, na dworzu było dzisiaj minus 8 stopni, zaraz Wam pokażę, a ona w ogóle się nie wyłącza, czyli nie, no jakby nie dogrzewa do zadanego zera, jest ciągle minus 0,7, minus 0,8, tak to wygląda. Co trzeba zrobić? Albo dołożyć, oczywiście jak ktoś ma dłuższy wąż, może dać dłuższy wąż, ale lepiej dać, nie wiem, 2, 3 więcej agrowłókniny, to zrobi się cieplej i na pewno dogrzeje szybciej i lepiej. Na to oczywiście jeszcze będzie worek, tu jest wszystko jeszcze nieskończone, wszystko, że tak powiem, jest w czasie roboty. Dzisiaj kolega przyjdzie i będziemy dokańczać. W tej chwili jest minus 5 stopni. A gdzie jest minimum, maksimum? Było minus 8. Minus 7,98, czyli minus 8. Minus 8 stopnia było. Tutaj jest mały ten, ale tutaj nie ma na razie żadnego grzania. Zrobiłem, żeby nie padało.
Tutaj mamy rostratę. Tutaj mamy zwinięty na razie tylko Wagnerianus. A i tutaj co ciekawe, kordylina. Minus 8 stopni kordylina. Wszyscy mówią, że ona tyle wytrzymuje. No jestem strasznie ciekawy, co z tego będzie. No gorzej, że teraz przyjdzie więcej. Póki co nie mam pomysłu, co z nią zrobić. Tak jak mówię, może tylko zawinę agrowłókniną i <laughs> zobaczymy, bo to jest roślina taka na test. Tutaj są maluchy. Na pewno będą sponiewierane. Na pewno nie ma to tu dużo, co tu dużo gadać. Świeżo sadzone. To był taki krótki, szybki test. Tak to tutaj wygląda. Jest jeszcze oczywiście trachykarpusowisko. <laughs> Małe rośliny. To jest kurde ciekawe. Szereg małych roślin. Zobaczymy. Zobaczymy, jak one się będą miały. Pewnie wszystkie padną. No ale to przynajmniej nie trzeba będzie ich <laughs> wykopywać, tylko po prostu zostaną tu na wieki wieków. Amen. No i tak to wygląda. Tu jak widzicie, ta jubea ciągle się świeci, czyli ciągle nie dogrzewa. Tutaj schowany jest pod spodem termostat. Jak przyjdzie kumpel, to oczywiście dołożymy tutaj dwa, ja dołożę dwie warstwy włókniny i zobaczymy, jak wtedy to się będzie dogrzewało. Stacja meteo jest niezwykle ważna, bo tak jak mówię, możesz mieć wszystko poprawnie zrobione. Jest wąż, jest włóknina, jest wszystko. I co z tego? I nic, bo jest po prostu za mało węża lub za mało włókniny i tak to właśnie wygląda. Ale człowiek by tego nie wiedział, mógłby wyjrzeć za okienko i stwierdzić, wszystko jest super, wszystko się grzeje, a na wiosnę <laughs> zobaczyć, że jest trup. Dlatego stacja meteo jest bardzo ważna. Dobra, ja się szykuję, idę teraz wypić jakąś ciepłą herbatę i się dzisiaj biorę znowu do roboty. W tej chwili, tak jak mówiłem, minus 5 stopni. Najgorsza praca wykonana. Teraz już będzie tylko, że tak powiem, lżej. Dobra, trzymajcie się. Życzę Wam wspaniałego dnia. Tam są w tle góry. Przed nami zimny weekend. U mnie może być minus 13, gdzieniegdzie minus 18, a jak będzie, to się oczywiście niebawem przekonamy. Żadnych juk nie zakrywam, nic nie robię i zobaczymy, co z tego będzie. Wspaniałego dnia! Nie dajcie się zaskoczyć, bo trąbię cały czas o tym, że już jest zimno i że trzeba działać. Zapalmiamy Polskę. Marek Malec, cześć!